Jako że dzisiaj wieczorem dowiemy się, która z kobiet w końcu mówiła na zwiastunie kolejnego odcinka Ślubu od pierwszego wejrzenia, że ma syna, bo pokazano wówczas Igę, ale część osób mówi, że głos był Laury i czy chodziło o psa albo kota, to dla przełamania dzisiaj zrobimy Love Island. Ogólnie też sprawa jest taka, że podsumowanie ślubu będzie w tym tygodniu prawdopodobnie dopiero w niedzielę. Smuteczek. Za to dzisiaj Love Island i ostatnie dwa odcinki, bo to w nich wydarzyło się najwięcej. Ogólnie wszystko zaczęło się od wieczoru, w którym miała odpaść z programu jedna para, ale Marcin zrezygnował z udziału, czym zaskoczył wszystkich, mimo że wypowiedział to, że chce odejść z tą samą miną, z którą wyznawał uczucia albo mówił, że ktoś mu się nie podoba, w rezultacie czego było przeperowanie, żeby wyrzucić jedną z dziewczyn. Każdy wybrał swoje, aż doszło do Maćka, który przecież 2 dni wcześniej deklarował, że Zera to jest jego ideał i generalnie już prawie miłość jego życia i tak dalej, ale później Zera ośmieliła się powiedzieć publicznie, że Maciek za dużo śpi, a więc Maciek zaskoczył i wybrał Anię, która kiedy z nią zrywał powiedziała mu, że nie ma powrotów. Okazało się, że Maciej wybrał Anię, żeby utrzeć nosa Zerze, bo kiedy Gilon zapytała, czy chciałby coś powiedzieć swojej już byłej dziewczynie, która nie spodziewała się zerwania, a Zera wlepiała w Maćka swoje wielkie czarne ślepia, Maciej powiedział z kamienną miną, że szkoda było to ciągnąć, czym zastąpił Piotra na stanowisku najbardziej znienawidzonego uczestnika. Pojawiło się mnóstwo komentarzy, w tym jeden, że grabarz ją pogrzebał, Arsen wybrał Angelę i było big love, ale nazajutrz produkcja wysłała kobiety na trening, a mężczyznom kazała się spakować w mini walizki i zawieźli ich do drugiej willi, zwanej Casa Amor, gdzie czekały na nich nowe dziewczyny w liczbie 5, po jednej dla każdego. Te dziewczyny co prawda były taką uboższą wersją, taką wiecie, w sam raz na delegację. Szczególnie wszystkich zainteresowała jedna z nich, Magda Sadło, i tutaj nazwisko mówi samo za siebie. Jednak to nie tusza Magdy jest tutaj problemem, chociaż pasek z mikroportem okazał się nie być w jej rozmiarze i trochę znikał w fałdach jej brzucha. Jednak problem z Magdą jest taki, że jej usta utrudniają jej mówienie, w sensie ich rozmiar i to jak bardzo odstają, dlatego widzowie prosili uprzejmie o napisy przy każdej jej wypowiedzi. Jedna z dziewczyn, Aneta, wygląda jakby była mamą uczestniczek, ale twierdzi, że ma 28 lat. No cóż, nie każdy wygląda na swój wiek, Jak widać, jest też Laura ze Śląska z jakąś brodawką na czole, Natalia z tak długimi rzęsami, że ciężko otworzyć jej oczy, i Sandra o karnacji wampira, która w dodatku jest koleżanką tej Dominiki, która była w programie najkrócej. Jednak okazuje się, że mimo to, sama wizja delegacyjnych dziewczyn w nowej willi trochę zawróciła mężczyznom w głowach. I tutaj oczywiście nie mowa o Maćku, który akurat jako jedyny faktycznie nie ma pary, bo jego parą jest Ania, która wyraźnie powiedziała, że nie chce z nim być. Początkowo panowie wymieniali między sobą uwagi, która z dziewczyn najbardziej im się podoba albo co będą z nimi robić, zupełnie zapominając, że niektórzy byli w oficjalnych związkach. Zaskakująco jedynie Mateusz, uważany za najbardziej kochliwego uczestnika programu, powiedział, że już tęskni za Caroline i że nie zamierza interesować się żadną z dziewczyn, tylko grzecznie poczekać, aż zobaczy swoją ukochaną. Co ciekawe, w tym czasie w willi po tym jak dziewczyny zrobiły śniadanie swoim partnerom, zorientowały się, że wcale ich nie ma. Z pomocą przyszła im Karolina Gilon, tłumacząc, że kilka dni zostaną w Casa Amor z nowymi dziewczynami, a do nich dojdzie 5 nowych mężczyzn. To miały być testy dla ich relacji. Ogólnie zobaczcie, jaki ten program jest patologiczny. Zmuszają cię do spania z kimś, do budowania relacji, jakichś pocałunków i tak dalej, a kiedy się zakochujesz, zabierają go, dają mu nowe dziewczyny, a tobie nowych chłopaków. Gdyby nie to, że oni wszyscy są tam dla fejmu i są gotowi dla tego fejmu zrobić wszystko i gdyby w jakiś sposób znaleźli się tam normalni ludzie, to przecież czekałaby ich potem długa psychoterapia. Takie coś może doprowadzić nawet do jakiegoś załamania, masakra. W każdym razie 5 nowych mężczyzn było na poziomie 5 nowych kobiet. To jest ogólnie bardzo ciekawe, że z ogromu żądnych fejmu osób, które chcą zaistnieć w telewizji, oni wybrali akurat takie osób, tak jakby chcieli namieszać, ale jednak nie za bardzo. Większość panów to nie wiadomo z jakiej się urwała choinki. Taki na przykład Michał z Podkarpackiego, 32 lata, co ciekawe był finalistą Mister Polski, ale 6 lat temu. No i ten Michał, taki ryży jak słońce po świeci, próbował zarwać do Caroline, żeby ją odbić od Matiego. No była to bardzo niezręczna rozmowa, powiedział jej, że wydawała się bardzo miła, co jej się nie spodobało. Do tego pytał się, dlaczego ma ksywkę CJ, bo przecież nie od imienia i nazwiska, bo Karolina nie zaczyna się na S. Widać, że angielski nie jest pierwszym językiem Michała, ani drugim, ani trzecim. Jest też ogólnie jakiś 33-letni Matt z Londynu, który to jest dyrektorem firmy budowlanej. Ten Matt ogólnie wydaje się spoko, jakby nie kazali mu chodzić w kąpielówkach. W sensie w ubraniu na pewno robiłby lepsze wrażenie. Matt uderzał do Angeli, ale ona w ogóle nie chciała z nim rozmawiać, bo przecież Arsen to jej bratnia dusza i łączy ich wielka 12-godzinna miłość, którą ten gość z Londyna chciałby może zepsuć, a Angela się nie da. Jej postawa ogólnie jest fascynująca, bo jej ukochany nie tylko zachowuje się w drugiej willi jak zupełnie inna osoba, jakby jakieś zwierzę z niego wyszło, ale także może przede wszystkim nie wspomniał ani razu jej imienia. Co więcej, już znalazł sobie nową laskę, Natalię z długimi rzęsami, przez które nie może otworzyć oczu. Nawet z nią spał w łóżku, podczas gdy Angela spała sama i niemal popłakała się, że mogłaby spać z kimś innym niż z Arsenem. Jakby tego wszystkiego było mało, kiedy Angela zapewniała koleżanki, że ona przecież nie ma się czym przejmować, bo z Arsenem ma pewną sytuację i płakała za nim po kątach. Arsen nie tylko nosił nową parę na rękach, ale też namiętnie ją całował, niby w grze, ale Angeli nie całował w ogóle, także można powiedzieć, że jego nowa relacja jest już dalej posunięta. Widzowie twierdzą, że powinni jej pokazać, co on tam robi, może przestałaby smęcić i być niemiłą dla nowych gości. Co ciekawe, dowiedzieliśmy się też, do kogo podobny jest Arsen. Jeśli myśleliście, że kogoś wam przypomina, to nie myliliście się wcale. Oto sobowtór Arsena, albo Arsen sobowtór Bobka z Muminikow. Uderzające, prawda? W każdym razie do willi weszło jeszcze trzech mężczyzn, jednym z nich jest Rudy Adam, który ma 23 albo 4 lata i jest DJ-em. Adam skomplementował Walerię, że jest ładnie opalona, ciekawe czy wie, że jej mama jest z Etiopii i ona ma naturalnie taki kolor skóry. Adamem kompletnie nikt nie jest zainteresowany, także go pominę. On sam wyznał, że Waleria mu się wcale nie podoba i woli blondynki. Waleria również płacze po kątach za Piotrkiem i nawet spała w jego bluzie. Piotrek wprawdzie na początku wchodząc do nowej willi zupełnie się zapomniał, to jednak później razem z Piotrem zdali sobie sprawę, że przecież jak zmienią dziewczyny, to nie mają żadnej szansy na wygraną w programie, bo widzowie ich zlinczują. Także nawet spać położyli się razem, a później starali się udawać, że robią wszystko, żeby tylko nie gadać z dziewczynami. Nawet podczas imprezy w basenie Piotrek w ramach sztangi wziął na ramiona Magdę Sadło i chociaż normalnie wyciska 80, to tutaj zakres jego ruchów był ograniczony.
Żarty z tuszy bardzo nieładnie syntezatorze, już się sama upomniałam, nie musicie tego pisać w komentarzach. W każdym razie w willi jest jeszcze czarnooki Mateusz Kmiecik, półfinalista Mister Polski, sami misterzy przyszli jakby co, i wizualnie i nawet z rozmowy jakoś tak bardzo pasuje do Ani, która oficjalnie jest z Maćkiem, chociaż jak wiadomo nie chce. Mateusz jest nawet przystojny, sympatyczny, wyglądało, jakby było z nim o czym porozmawiać. Poza misterem Polski nie mogę niczego mu zarzucić. Jednak Ani bardziej spodobał się Czarek i oto ostatni z mężczyzn, którzy weszli do willi, wytatuowany mięśniak z Warszawy. Czarek natomiast zapałał sympatią do Stelli i postanowił, że mógłby nawet odbić ją Piotrowi. Stella nie była skora na zmiany, jednak jej koleżanki już zdecydowały, jak się okazuje, że bardziej pasuje do Czarka niż do Piotra, bo może być przy nim sobą i bardziej się śmieje. Caroline postanowiła nawet nastawić Czarka na Stellę, opowiadając jej o zgrzytach w jej relacji z Piotrem. Co ciekawe, Cezary jakoś zapomniał Caroline wspomnieć, że na co dzień kumpluje się z jej ukochanym, Mateuszem i że są kumplami z siłowni. Wiecie, że wszyscy są tutaj kółkiem wzajemnej adoracji, prawda? Caroline, Valeria i Angela postanowiły sparować Stellę z Czarkiem na siłę, twierdząc, że to jest najlepszy wybór i to dużo lepszy od Piotra, i uważając, że nie mogą w to wtajemniczać Ani, bo ona już zagięła parol na wytatuowanego mięśniaka, dla którego jest drugim wyborem. Na miejscu Stelli dwa razy bym się zastanowiła, ponieważ o ile Piotr owszem zna w Warszawie wiele ludzi i generalnie dużo można o nim powiedzieć, to o Czarku można powiedzieć jeszcze więcej, i nie są to dobre rzeczy. To jest ten typ, który podobno pisał już do wszystkich dziewczyn na Instagramie, nieważne czy z którąś akurat z nich jest. Czarek zna też takie wiecie szemrane postacie z różnych innych programów gorszego sortu, stacji takich jak MTV, czy konkurencyjnego programu TVN-u. Patrz te najbardziej kontrowersyjne osoby. Ciekawe, czy wygra uczucie i zdrowy rozsądek, czy potrzeby koleżanek w programie. I czy ktoś w końcu pokaże Angeli, co robi jej książę na białym koniu w czasie, kiedy ona za nim płacze? Jak myślicie? Dajcie znać w komentarzach.